Wiem, że trudno w to uwierzyć, ale minęło już ponad 2 lata od ostatniego kinowego filmu MCU i czy warto było czekać? Czarna Wdowa jako postać wydawała się być jedną z najbardziej pokrzywdzonych bohaterek w ogóle w całym MCU, ponieważ nie miała swojego własnego filmu, nie znaliśmy dokładnie jej przeszłości, dostawaliśmy tylko skrawki w różnych filmach wcześniej.
No i jak to ten film wyjaśnia, była jedną z tych niewielu bohaterek w Avengers i ogólnie w świecie superbohaterskim, którzy muszą brać ibuprom po walce. I jak się okazuje, główna część tego filmu rozgrywa się w roku, zdaje się, 2016, w każdym razie w trakcie kryzysu w szeregach Avengers, po Kapitanie Ameryce trzeciej części, jeżeli chodzi o tę filmową chronologię.
Pomiędzy Kapitanem Ameryką a pomiędzy Avengers. Nurtowało mnie przed tym seansem jedno kluczowe pytanie, czyli dlaczego tak długo musieliśmy czekać na ten film? To znaczy, jeżeli on jest osadzony pomiędzy tamtymi dwoma filmami, to dlaczego wtedy nie zdecydowano się na realizację takiego pełnometrażowego filmu o Black Widow, tylko musieliśmy jednak czekać do tego, aż skończy się ta cała inba z kamieniami nieskończoności i tak dalej, i tak dalej. Więc bardzo mocno liczyłem na to, że ten film mi to w jakiś sposób uzasadni.
I co? Zrobił to?
No właśnie tak niespecjalnie, prawdę mówiąc. W sensie to jest taki, powiedziałbym, side quest, jakaś taka misja poboczna. Pewne rzeczy gdzieś tam zaczyna sklejać, ale równie dobrze można by się obyć bez tego filmu i spokojnie dalej iść z fabułą kolejnych filmów w MCU.
Ja myślę, że historia Nataszy jest akurat dosyć wartościowa do opowiedzenia. Czy do końca w takiej formie, w jakiej jest tutaj, z tym bym się kłóciła. Film rozpoczyna się od takiego prologu. Mamy rok 95 i dwie siostry. Nataszę i Jelenę. A Jelena ma lat 6, Natasza trochę więcej w każdym razie. I na koniec właśnie tego prologu, tego segmentu filmu, nasze siostry zostają rozdzielone, a akcja przeskakuje o 21 lat do przodu. W międzyczasie mamy bardzo ciekawy montaż do coveru zresztą Smells Like Teen Spirit Nirvany.
Mhm. Nirwany.
I szczerze mówiąc, ja chciałabym obejrzeć przynajmniej ten wstęp jeszcze raz, bo wydaje mi się, że to, co tam się w montażu pokazuje, to jest bardzo ciekawe, a niektóre informacje mogą uciec.
I ta przeszłość będzie gonić naszą bohaterkę pod wieloma różnymi postaciami i myślę, że to jest taki temat numer jeden w tym filmie, w sensie w jakiś sposób rozliczanie się z tą przeszłością.
Tak, i to wydaje mi się ogólnie bardzo dobrym pomysłem.
Spoko.
Tym bardziej, że przeszłość Nataszy bezpośrednio związana jest w ogóle z tym tworzeniem, powiedzmy, czarnych wdów. No, nie wstydźmy się tego mówić, handlem ludźmi tak naprawdę, wykorzystywaniem kobiet. Mogłoby to też skłonić do podjęcia mocniej i głębiej tego tematu, na ile te kobiety, które są czarnymi wdowami, same świadomie o sobie decydują. I tutaj to jest poruszone,
Ale tak ledwo liźnięte.
Ledwo liźnięte, bo wydaje mi się, że się okazało w Disneyu, że to jest troszkę za poważne.
Że temat jest zbyt mocny. No trochę tak i ten film jest troszeczkę w takim rozkroku pomiędzy właśnie czymś ważnym, co chciałby powiedzieć, a pomiędzy właśnie tymi powiedzmy jakimiś granicami konwencji, w której się obracamy i pewnych rzeczy nie można zbyt dosadnie pokazywać. I to też bardzo mocno przekłada się na rytm i atmosferę, którą udało się tutaj stworzyć, bo momentami jest właśnie tak bardzo przyziemnie, powiedziałbym nawet intymnie momentami. Jest tutaj sporo dramatu, a potem przeskakujemy do takiego właśnie kina bardziej w stylu powiedzmy Mission Impossible. Jednak ta nutka szpiegowska gdzieś się tutaj przebija.
Albo nawet Szybcy i wściekli trochę. Bo na początku, po tym prologu i po pierwszych scenach, kiedy Natasza jest sama po tym wszystkim, co się wydarzyło, ja podejrzewałam, że właśnie może być trochę poważniej, że będziemy mieć bardziej do czynienia z takim thrillerem szpiegowskim, trochę też z dramatem jednak tej jednostki.
Albo nawet, no. Na mniejszą skalę. Mhm.
I przez dość długi czas tego filmu tak było i byłam bardzo pozytywnie zaskoczona, aż do momentu więzienia.
W więzieniu zaczyna się troszeczkę sypać, ale porozmawiamy jeszcze na moment o tym wcześniejszym fragmencie, ponieważ tam właśnie pojawia się też postać grana przez Florence Pugh. I oczywiście wiedzieliśmy, że tutaj się pojawi, że będzie grać młodszą siostrę właśnie Black Widow. I to jest postać, która jest bardzo samoświadoma i też bardzo mocno krytyczna względem drogi życiowej, jaką obrała jej starsza siostra, czyli właśnie tego celebryctwa, powiedzmy, Avengers. Tutaj podkreśla te okładki w magazynach, te pozy i tak dalej, i tak dalej. I jest tutaj bardzo dużo takich właśnie trafnych uwag ironicznych.
A jednocześnie jest też trochę wyrzutem sumienia, bo podkreśla mnóstwo rzeczy, które Czarna Wdowa ma na sumieniu, bo zanim stała się superbohaterką.
Mhm. To jednak sama świadomie podejmowała pewne decyzje takie, a nie inne.
No i może już tutaj powiem, że z mojej perspektywy Florence Pugh jest fantastyczna w tym filmie i trochę kradnie show. Nie wiem, czy takie było zamierzenie, ale tak się wydarzyło.
No ja powiedziałbym w ogóle, że jest tutaj troszeczkę problem z tym, że to jest teoretycznie film o Black Widow, ale jednak opakowuje ją się tymi wszystkimi postaciami kolorowymi dookoła i jednak one mają trochę czasu ekranowego i czasami miałem takie poczucie, że Black Widow sama w sobie schodzi na dalszy plan.
Ale właśnie ja nie wiem, czy ten tytuł powinien nam wskazywać na tę konkretną bohaterkę.
Czy na tę konkretną inbę wokół Czarnych Wdów.
Tak, ale tak wracając do tych, nie wiem, pierwszych 40 minut filmu, powiedzmy, to, co jest tam świetne, to jest budowanie napięcia w scenach i budowanie relacji między tymi siostrami.
Mhm. Tak.
I to, jak ona wygląda teraz, cały czas miesza się z jakimiś wspomnieniami na temat tego, jak było wcześniej, kto zawinił, Kto co zrobił.
Mhm. I prawdę mówiąc, te relacje całkiem fajnie się ze sobą zazębiają. Czasami być może miałem problem z tym, że nie wszystkie żarty tutaj wskakują tak jak trzeba i nie do końca to wszystko jest wygrane w taki sposób, jakbym sobie tego życzył, ale ogólnie oglądało się to bardzo, bardzo dobrze i powiedzmy byłem zainteresowany. Natomiast tak jak wspomniałaś, od momentu sceny z więzieniem wchodzą też te takie większe niż życie jakieś akcje właśnie, żeby było troszeczkę bardziej dynamicznie, no bo mamy do czynienia cały czas z Marvelem, z jakimś kinem szpiegowskim, kinem superbohaterskim, no i te akcje są właśnie takie trochę jak pięść do nosa, bym powiedział, pasujące do tego filmu i do tej opowieści.
Ach, no powiem tak, ja nie wiedziałam, czego się spodziewać po tym filmie do końca, więc nie miałam jakichś wielkich oczekiwań.
Mhm.
Problem w tym, że ten film rozczarował mnie w trakcie, bo tak podobał mi się początek, że finał jest dla mnie absolutnie rozczarowujący i oczywiście nie będę wam zdradzać, co się w nim wydarzyło, ale mam gigantyczny problem z przeciwnikami, którzy nie mają absolutnie żadnej charyzmy, są napisani znowu dwoma zdaniami tak naprawdę, co zresztą bohaterka podkreśla w jednym momencie, więc może tutaj takie to mrugnięcie okiem i że klisza, klisza trochę jest usprawiedliwione, powiedzmy, tym żartem.
To też. Wiesz co, ja się trochę nie zgodzę, bo uważam, że tak napisane są bardzo, tak powiedziałbym, skrótowo, pokracznie dosyć, ale na przykład taki Ray Winstone moim zdaniem bardzo mocno wyciąga tę postać. On jest demoniczny w cholerę.
Tak, ale nie ma tam w ogóle tej głębi, której bym oczekiwała po przedstawieniu tak okropnego człowieka.
No to tak, to prawda.
Tak okropnego. Plus, no ja też jestem bardzo zawiedziona potraktowaniem postaci Taskmastera, bo to jest fantastyczny przeciwnik pod tym kątem, że może odwzorowywać każdy styl walki.
No. Kopiować ruchy. W założeniach to jest super postać, świetny wątek, można to było bardzo ciekawie rozwinąć. A ostatecznie no, sprowadza się to do takiej klepaniny i...
I nawet zamknięcie tego wątku jest takie melodramatyczne niepotrzebnie w tym miejscu, moim zdaniem. No i ten finał jest taki trochę większy niż życie i wszystko dzieje się błyskawicznie, wygląda jak zupełnie nie z tego filmu, jak z jakiejś gry.
Trochę jak... Tak, to jest trochę syndrom Captain America Winter Soldier, że ten trzeci akt był taki właśnie rozbuchany i prawdę mówiąc, to jest troszeczkę moim problemem, bo gdyby ten film właśnie wyszedł na tamtym etapie, pomiędzy tymi dwoma dużymi filmami, to mógłby sobie pozwolić na to, żeby być skromniejszy, że nie musiałby być takim widowiskiem właśnie.
Tak.
I wiecie jak jest, kiedy oglądamy serial, to na przykład są takie odcinki, które są trochę na przeczekanie, na to, żeby zbudować nam relację, a potem jest na przykład taki odcinek, który jest przełomowy i gdzieś nakierowuje nam tę historię w odpowiednią stronę. Tutaj jest troszeczkę tak właśnie jak z takim odcinkiem na przeczekanie, gdzie mamy właśnie te relacje pobudować, ale jednocześnie gdzieś tutaj próbuje się wtrynić takie rzeczy, które nie są w tym filmie potrzebne.
Tak. Trochę też jest jak taka środkowa część trylogii, która musi być mostem pomiędzy jednym a drugim.
Mhm.
No tutaj ewidentnie też jest. Trochę jest mi po prostu tego filmu szkoda, bo Mnie się go przyjemnie oglądało do pewnego momentu, a jednocześnie czuję taki...
Zmarnowany potencjał.
Tak, bo w tej historii jest znacznie więcej, jest dużo więcej dramatu, dużo więcej można opowiedzieć o faktycznie ludziach, a nie jakichś półbogach.
Sprawdza się na poziomie poszczególnych scen, na poziomie poszczególnych pomysłów, relacji właśnie, ale jako spójne filmowe dzieło jest tak naprawdę bardzo prościutką opowieścią, w której właśnie troszeczkę zaburzony jest ten balans pomiędzy sekwencjami akcji, a pomiędzy tym, co jest takie właśnie wyciszone i oparte na rozmowie. I te sekwencje akcji też potrafią być jak najbardziej satysfakcjonujące, jak na przykład pościgi po mieście.
No, po Budapeszcie. Bardzo przyjemnie.
Tak, jakieś tam trochę powiedziałbym parkurowe akcje bardziej. No, pomijam już trzeci akt, który jest właśnie większy niż życie, bo tam trochę straciłem zainteresowanie, prawdę mówiąc. Już tak liczyłem, dobra, skończcie to i teraz sobie jeszcze trochę pogadajmy, bo tam jest ciekawiej.
A jak już wiesz, jak kończy się ten główny plan, powiedzmy, ich i zaczyna się rozpieprz totalny, no to ja już byłam...
Mhm.
Trochę jest mi wszystko jedno.
Tak, tak. No i właśnie trochę szkoda, bo na przykład postać Davida Harboura, powiedzmy, się tutaj pojawia i to też jest postać interesująca o tyle, że on jest takim rosyjskim odpowiednikiem Kapitana Ameryki i on też wielokrotnie wspomina tego Kapitana Amerykę. Widać, że tutaj ma jakiś wyraźny kompleks, jeszcze przesiedział pół swojego życia w więzieniu i też nie mógł być na tych pierwszych stronach gazet, jak to Kapitan Ameryka bywał.
No, a wcześniej pamiętajmy o tym, że przez 3 lata był na misji pod przykrywką, więc też nie mógł sobie tam poszaleć.
Tak. Tak, i to jest bardzo fajny punkt wyjścia, bardzo interesująca postać, ale też mam wrażenie, że wyjątkowo niewykorzystana w tym filmie i gdzieś tam pozostawiona na to, że jeszcze będziemy mogli coś z nią zrobić w przyszłych projektach.
No i właśnie nie wiem, bo z jednej strony jest nam przedstawiony taki złamany przez system człowiek, a z drugiej strony robi się z niego śmieszka tutaj.
Mhm.
Chwilami. Chwilami mi się to gryzło. Po prostu tylko dlatego, że dostajemy scenę taką dosyć dramatyczną, w której on tam opowiada i co czuł tak naprawdę, a zaraz, nie wiem, wciska się w ten kostium mimo tam, nie wiem, nadprogramowych kilogramów iluś tam po latach.
Mhm. Tak.
Gdzie jesteśmy? Gdzie jesteśmy?
Tak, tym bardziej, że pierwsze spotkanie tych bohaterów wygląda tak, że on jest taką totalnie antypatyczną, wręcz odpychającą postacią, a chwilę później zaczynamy tutaj wchodzić na jakieś takie rejestry sentymentalne i próbujemy z niego zrobić postać mimo wszystko skrzywdzoną i w jakimś sensie pozytywną. I na takich poziomach ten film mi się trochę gryzie. To znaczy to przechodzi bardzo błyskawicznie.
Tak, i nie jest potraktowane na tyle głęboko, żebyśmy mogli jakoś tak mocniej uwierzyć w wiarygodność tej postaci. W sensie raz jest taka, raz jest taka, ale nie mamy tutaj mimo wszystko czegoś takiego jak w przypadku Nataszy czy Jeleny, Żebyśmy wiedzieli, jakie dokładnie doświadczenia stoją za tym, że ta osoba w tym momencie jest taka.
Mhm. Ale myślę, że w ogóle relacja Nataszy i Jeleny najbardziej tutaj ciągnie ten film, że tutaj nawet takie jakieś luźne spojrzenia i taka powolna akceptacja tej drugiej osoby, bardzo fajnie, bardzo fajna dynamika jest tutaj między tymi postaciami.
Oczywiście bez spoilerów. Tak. I w ogóle rozmowy między nimi są znacznie ciekawsze niż tak naprawdę te sceny akcji, przynajmniej z mojej perspektywy.
Mhm. I tak kręcimy sobie nosem trochę, bo prawdę mówiąc te 2 lata bez kolejnego filmu Marvela nie miałem być może jakichś wielkich oczekiwań względem tej konkretnej produkcji, ale trochę liczyłem na to, że jednak będą nam chcieli rozbudować ten świat. I poniekąd się to udaje, bo jednak te rejony powiedzmy nie były eksplorowane dotychczas, ale też mimo wszystko ma się poczucie tego, że to wszystko jest takie właśnie liźnięte i jednocześnie rozlicza te Black Widow z tej przeszłości, chociaż właśnie tak po łebkach, ale bardziej trochę mimo wszystko ustanawia nam nową Black Widow, którą ma być w przyszłości właśnie Florence Pugh i to moim zdaniem się udaje, tylko szkoda, że mimo wszystko nie w lepszym filmie.
Tylko że właśnie trochę postać Nataszy na tym cierpi, która miała dostać swój film i tak naprawdę te pierwsze 30 czy 40 minut tego filmu to jest jedna z takich, moim zdaniem, lepszych rzeczy w MCU. Nie wiem, dla mnie ten film, jeżeli chodzi o wszystkie Marvele wypuszczone do tej pory, to plasuje się w takim środkowym segmencie średniaków, w których jest dużo fajnych elementów, albo dobrych, albo wartościowych, ale są też wady, które są widoczne na pierwszy rzut oka i nie trzeba za bardzo szukać.
Tak, taka średnia półka. Tak, wiecie jak jest. Jeżeli oglądacie serial, który absolutnie uwielbiacie, to nawet słabszy odcinek, czy też średni odcinek i tak będzie wciąż średnim odcinkiem waszego ulubionego serialu. I tak samo jest trochę z tą Czarną Wdową. To znaczy pójdziecie do kina, raczej mało kto będzie tak zawiedziony, że będzie uważał, że to jest strata czasu i tak dalej, ale myślę, że po prostu można było tę historię przedstawić lepiej.
No, ale jeżeli chcieliście się dowiedzieć, co działo się w Budapeszcie, to Natasza trochę o tym opowiada, więc nie zobaczycie, ale usłyszycie.
Opowiada, właśnie. Jak dla mnie warto ten film obejrzeć przede wszystkim dla fantastycznej Florence Pugh, która ma diametralnie odmienny charakter od naszej klasycznej Black Widow, więc jestem ciekaw, jaką dynamikę będzie mieć z pozostałymi członkami Avengers i jak będzie się odnajdywać w kolejnych produkcjach, bo myślę, że to może wprowadzić sporo świeżości.
Tak, i ona też jest taką naturalnie zabawną bohaterką.
Mhm. Naturalnie zabawną, zadziorną. Ciekaw jestem, na którym etapie kolejnych filmów MCU postanowią zrezygnować z jej rosyjskiego akcentu, tak samo jak było w przypadku Scarlett Johansson, która na początku mówiła z rosyjskim akcentem, a potem już wszyscy o tym zapomnieli.
O, mam nadzieję.
No nieważne. W każdym razie, jeżeli na filmie już byliście i chcecie podzielić się swoją opinią w komentarzach, to bardzo was proszę o to, żebyście najpierw oznaczali spoiler i dopiero później pisali komentarz, bo wydaje mi się, że mamy tak wielu fanów Marvela, że naprawdę wielu, wielu osobom moglibyście po prostu trochę zepsuć ten seans, no i tym bardziej nie mówcie o tym, co dzieje się w scenie po napisach.
Tak. To wszystko od nas w dzisiejszym odcinku i do zobaczenia w następnych. Piu, piu.